Zaraz, tak właśnie w tym momencie wylądowaliśmy na wizji, na Facebooku oraz na YouTube. Witam serdecznie w rozmowach bez ciśnienia. Kolejny już odcinek. Tym razem albo znowu ładna osoba towarzyszy mi dzisiaj w rozmowie. Witam serdecznie, Karolina Banaś, właścicielka, pomysłodawca wspaniałego miejsca do odpoczynku, ale nie tylko, i myślę, że to dzisiaj dużo razy wybrzmi, Domu pod Jesionem. Karolinko, witam Cię bardzo serdecznie.
Dziękuję za zaproszenie, za cudowne powitanie. Bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Witam Ciebie, Mateusz. Witam Was wszystkich, którzy to oglądacie i bardzo mi miło, że tutaj jestem.
Cieszę się bardzo, że nie musiałem Cię długo przekonywać do pomysłu rozmowy na żywo. Jesteś osobą, która bardzo korzysta z różnego rodzaju nowości i tych metod dzielenia się informacjami, komunikacji, ale tak od początku. Od początku wakacji prowadzisz Dom pod Jesionem. Ja dużo wiem o tym miejscu, natomiast myślę, że proszę zdradź nam coś więcej, czym jest Dom pod Jesionem i dlaczego na przykład taka nazwa.
Dom pod Jesionem, no jak nazwa wskazuje, jest pod jesionem. Cudowne drzewo, ogromne, przepiękne, które towarzyszy temu miejscu od momentu, kiedy wychowywał się tam ojciec mojego męża, no i towarzyszy nam teraz przez tyle lat, przez tyle zmian w tym miejscu, tak? Dom pod Jesionem znajduje się w Jaroszowicach koło Wadowic. Cudowna miejscowość, przepiękna okolica. To miejsce powstało z myślą o osobach, które chcą odetchnąć od zgiełku miasta, blisko natury, blisko wsi, blisko jeziora, rzeki, lasów i poczuć ten kontakt z naturą. I jakby to od początku przyświecało nam, żeby to stało się rodzinnym miejscem wypoczynku.
Czyli rozumiem, do Ciebie można przyjechać, można oczywiście wcześniej sobie zarezerwować miejsce, wziąć całą swoją rodzinę, odpocząć w miejscu takim bardzo przyjaznym, naturalnym dla człowieka, dla otoczenia, tak?
No tak, dokładnie. Mamy 4 apartamenty, więc jest dość kameralnie, daje to poczucie takiej prywatności, odosobnienia, więc jest bardzo przyjemnie. Natomiast daje to też możliwość przyjechania większą rodziną. Wspólnie mamy też salę szkoleniową, taką salę spotkań, biesiadną, gdzie można wspólnie usiąść, właśnie pobiesiadować, pobyć razem, zorganizować też jakieś mini przyjęcie, jakieś szkolenie. Mamy też przestrzeń na zewnątrz, mamy ogród, parking, więc wszystko jest bezpiecznie zamknięte.
Dzieciaki mogą biegać swobodnie, korzystać z podwórka, z uroków właśnie tej natury. Teraz są pyszne śliwy, maliny, za niedługo pojawią się winogrona, także to też taki dodatkowy atut bycia blisko przyrody. <laughs>
Mnie już przekonałaś, ja dużo podróżuję, dużo spędzam czasu poza domem z moimi dziećmi i moją rodziną. Natomiast powiedz mi, bo ostatni czas to wielki taki test dla przedsiębiorców. Jest wiele branż, które mógłbym dzisiaj powiedzieć, że uciekają ze swoich dotychczasowych czynności, w których współpracowali, w których działali. Mam na myśli, nie wiem, branżę turystyczną, mam na myśli branżę hotelarską. Myślę, że nie muszę jakby wprost mówić, że są to takie obszary, gdzie dostali troszkę po tyłku i ludzie się przebranżawiają. Przyjdą, zamykamy hotele, czas niepewny, zamykamy turystykę, czas niepewny, a ty właśnie w tym kierunku. Dlaczego?
A ja właśnie teraz otwieram. <laughs> Wiesz co, szczerze, tak, Excel był od początku, jak zaczął się pomysł, zaczęliśmy obserwować rynek, konkurencję, jak działa rynek turystyczny w Wadowicach, w okolicy. Więc ten Excel nam towarzyszył na prawie 2 lata przed rozpoczęciem budowy. W momencie, kiedy decydowaliśmy się na to, że tak, ruszamy już z budową, przeszliśmy całą ścieżkę związaną z dokumentami i no, trzeba było wbić w końcu tą łopatę w ziemię, pojawiła się pandemia, tak? I no teraz nadszedł ten moment takiego zatrzymania, ale wiedzieliśmy jedno. Po pierwsze wiedzieliśmy, że chcemy to zrobić, że się to kalkuluje, tak? I że po prostu to miejsce przyciąga, to miejsce ma tak wiele po prostu walorów i jako baza wypadowa, i jako właśnie bycie blisko przyrody, że wiesz, każda żmija mija, tak? I ta pandemia też przeminie, a ja wierzę w to, że damy radę i że to jest nasz pomysł na sukces.
Bardzo fajne powiedzenie, każda żmija mija, nie spotkałem się, super, biorę to dla siebie. Natomiast bardzo często takie stwierdzenia, zresztą sam często je używam, że z prądem to płyną tylko śnięte ryby, czyli nic ciekawego, natomiast te wszystkie szlachetne, chociażby i pstrąg, płynie zawsze pod prąd, wbrew wszystkiemu. Rozumiem, że używając tego nazewnictwa, to jesteś takim pstrągiem, który właśnie mimo tego, że wszyscy uciekają, to ty to się kalkuluje, sprawdziłaś, przeliczyłaś, wiesz co robisz.
Tak, wiem co robię, wiem, że to jest dla mnie ważne. Wierzę w to, że dając wartość, dając jakość, będę na tym rynku i będę na tym rynku z powodzeniem. Zresztą jak pewnie wiesz i jest to jakby taka wiedza ogólna, tak, że kryzys jakby jest takim filtrem, tak, że odpadają jakby najsłabsze ogniwa. Pozostaje ta jakość i pozostają te najlepsze firmy na rynku, tak? Więc wierzę to, że ten kryzys będzie takim filtrem, który umocni moją pozycję na rynku.
Ale zawsze też kryzys powoduje to, że nagle później jest przypływ wow. Pod takim kątem nawet to myślę, że właśnie takie sytuacje kryzysowe, takie sytuacje, gdzie niby jest ten dołek, tak trochę może być słabo, to to zawsze napędza wszelkie firmy, które dzisiaj osiągały sukcesy, to każda z tych firm może się poszczycić, że miała taki moment, gdzie było słabo i ten moment spowodował, że zaczęło się myśleć, zaczęło się ruszyło się z biznesem.
Tak, bo pobudziła się gdzieś ta kreatywność, nie? I nowe pomysły, nowe perspektywy, być może nowe grupy klientów, także wiesz, no, wszystko przed nami.
Ja się bardzo cieszę, że to wybrzmiało, bo mam też świadomość, rozmawiając z wieloma różnymi osobami, z klientami, zarówno tymi indywidualnymi, jak i firmowymi, że ten okres rzeczywiście był takim wielkim doświadczeniem i cieszę się bardzo, że to z Twoich ust wybrzmiało, że nie ma co się przejmować, trzeba przeliczyć, przekalkulować, poszukać nowych możliwości i naprawdę, chociażby się wydawało beznadziejnie, to wcale tak nie jest. A powiedz mi, bo powiedziałaś też przed chwileczką, że jakość wartości to powoduje, że napędza i na tym budujesz. Współpracujesz z wieloma różnymi partnerami, którzy wspólnie z Tobą dbają o właśnie zadowolenie klienta w domu pod Jesionem. Powiedz mi, jakimi wartościami kierujesz się w doborze właśnie swoich partnerów biznesowych, osób, z którymi współpracujesz?
Wiesz co, dla mnie, jeśli chodzi o współpracę, najważniejsza jest fachowość i solidność, bo oczekuję od tego, wiesz, dla mnie zlecając, tak, przekazując jakieś działania innej firmie czy innym osobom, powierzając jakieś zadania, ja chcę mieć takie poczucie, że to jest po prostu zrobione na 100%. Dlatego fachowość, taka uczciwość w działaniu, w tych usługach, które te firmy wykonują, fachowość, tak, to jest dla mnie bardzo ważna wartość. I elastyczność, bo jak sam mówisz, no, czasy są jakie są, potrzebujemy zmian, potrzebujemy dostosowywać się, obserwować rynek, zmieniać, udoskonalać, szukać nowych rozwiązań. Dlatego też ważna jest dla mnie elastyczność Tak żeby właśnie no, ta współpraca była obopólną korzyścią, tak?
Czyli rozumiem, elastyczność, czyli profesjonalizm to są jakby najważniejsze, najbardziej chyba główne rzeczy, na które zwracasz uwagę.
Tak. I solidność, jakość wykonywanej usługi.
Popatrz, ja chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, że wbrew pozorom tego, co grupa różnych osób myśli, nie wybrzmiało ani nie zwróciłaś uwagi na cenę.
Mhm. <laughs> Wiesz co, no tak, wiesz, kalkuluje się, tak, porównując ofertę, bierzemy pod uwagę cenę, ale wiesz, no jednak dla mnie najważniejsze jest to, żeby zlecając pewną część, ta część nie straciła na jakości, którą ja bym dała, wiesz?
Nie? Jesteśmy świadomi też tego, że dobra usługa dzisiaj, ona kosztuje, tak?
Tak, no myślę, że tak, że to jest, wiesz, no wiadomo, że za jakość trzeba zapłacić, tak, ale tak jak mówią mnie, że co tanie, to dwa razy się tam płaci, dwa razy drogie i tak dalej. No i po części tak jest, prawda, bo próbujemy czasami oszczędzać. Może opowiem taką anegdotę, bo ja, wiesz, na początku chciałam wszystko sama robić i wysłałam właśnie do pralni 5 kompletów pościeli i 5 kompletów pościeli prałam ja sama osobiście, nie? Co zajęło mi zużycie prądu, proszków, czasu, a jak potem odebrałam to pranie z pralni, to była po prostu taka jakość i stosunkowo no, niewielka cena i czasami nam się wydaje, że zaoszczędzimy na czymś i próbujemy zaoszczędzić, a to jest tak naprawdę głupi sposób na oszczędzanie, tak?
Bo nie wydamy.
Więc warto mieć taką i pokorę, i taką, wiesz, no, obserwację tego wszystkiego, co robimy, zastanowić się nad tym, przeliczyć, zastanowić się, za co warto zapłacić, co warto delegować. No także tutaj, wiesz, trzeba włączyć to myślenie, no nie?
Cieszę się, że to też pada, bo rzeczywiście za dobrą usługę no to idzie też cena. Rzeczywiście warto przekalkulować. Zgadzam się z Tobą w pełni z tym, co powiedziałaś, że czasami nam się wydaje pozornie, zaoszczędzimy, bo nie wydamy, przecież zrobimy to sami, a się okazuje później, jak przeliczymy czas, tak jak powiedziałaś, ten proszek, prąd, Twój czas, co mogłabyś w tym czasie o wiele więcej dla swojej firmy, dla swojego domu pod Jesionem zrobić, to tego w ogóle nie kalkulujemy i to się całkowicie nie opłaca, nie kalkuluje, nie?
Tak, ale wiesz, mówisz dla swojej firmy, ale wiesz, już pomijając jakby ten aspekt może firmy, no mogłam ten czas po prostu wartościowo spędzić z rodziną, spędzić dla siebie, dla swojego rozwoju, no nie, i o tym nie myślimy, nie możemy znowu tak popaść, wiesz, w to, że tylko firma, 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 tylko ważny jest jakby ten balans, no nie, żeby po prostu nie zapędzić się.
Świetnie. Świetnie, ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za to, że powiedziałaś, że uzupełniasz to, bo to rzeczywiście to jest bardzo ważne.
Dokładnie.
Karolino, mówiąc o standardach, mówiąc o pewnych wartościach, rzeczywiście ja trochę Ci się teraz jakby z moją działką pochwalę. Moim standardem jest właśnie taka obsługa klienta, która następuje w sposób mega kompleksowy, mega tak zwany alfinans, gdzie dojeżdżam do klienta, gdzie porządkuję finanse, ubezpieczenia, efektem czego klient ma segregator klienta, ma to poukładane, ma ściągnięty z głowy ciężar zastanowienia się o wielu terminach, o wielu aspektach. Po co? Chociażby właśnie po to, co powiedziałaś, żeby miał czas dla siebie, na swój rozwój, na poświęcenie czasu dla swoich dzieci, dla swojego męża, partnera. Powiedz mi, czy taki standard obsługi jako potencjalnego partnera twojego w biznesie to by ci odpowiadał? To ci odpowiada?
Zdecydowanie tak, wiesz, dla mnie działka jakby ubezpieczeń, finansów jest, no nie ukrywam, jakby działką skomplikowaną, tak? I dla mnie bardzo ważne jest to, żeby współpracować z partnerem, który będzie budził moje zaufanie, który, wiesz, jakby mam poczucie, że on ma tą wiedzę, że on ma tą fachowość, której nie mam ja, tak? Że tak skalkuluje to, pokaże mi, na co zwrócić uwagę, co jest ważne w zawieraniu umów, wiesz, że mi pewne rzeczy uświadomi i prawnie, i właśnie pod względem finansowym, tak żebym ja miała to po prostu zdjęte z głowy, tak? I to, co mówisz, właśnie dojazd do klienta, segregator, to są, wiesz, takie smaczki, co się wydaje, że dużo nie zmieniają, a jednak to jest właśnie ten standard, nie? Że ja już nie muszę się o to martwić, ja już nie mam kolejnego papierka, który mi gdzieś albo zginie, albo nie wiem, gdzie go włożyć, gdzie poszukać znowu segregator, tylko dostaję, masz, to jest ten standard.
Super. Dziękuję Ci bardzo za te słowa, bo to rzeczywiście jest taki jakby ocena w drugą stronę tego, co ja robię. No a nie ma tego też co ukrywać. Zadowolony klient, zadowolone osoby to jest cel mojej pracy, tak? A powiedz mi, jak gdybyśmy teraz rolę obrócili, gdybyś Ty powiedziała, co jest Twoim standardem, czego się klienci mogą spodziewać, bo to jest Twoje, bo to jest związane właśnie z Karoliną, to jest związane z domem pod Jesionem. Jakie są Twoje standardy pracy?
Wiesz co, dla mnie kiedyś takie słowa usłyszałam, traktuj innych, jakbyś sama chciała być traktowana. I to jest taka sentencja, która powiedzmy jest główną sentencją, która mi przyświeca. Kiedy ja zamykam pokój i wiem, że otworzy go mój gość, to chcę mieć poczucie, wiesz, że ja tu bym się poczuła dobrze, mieć pewność, że on tu się poczuje dobrze. Przede wszystkim ma być czyściutko, ma być zadbane o dzieci, jeżeli wiem, że dzieci przyjeżdżają, tak, to żeby był podnóżek, żeby była nakładka na toaletę. To są właśnie te smaczki, o których mówię. Wiesz, zimna woda, teraz były te upały, tak, ostatnimi czasy. Na moich klientów czekała zimna woda w lodówce. Była włączona klimatyzacja, bo wiedziałam, że przyjadą wieczorem, będzie upał, będą chcieć odpocząć. I ja bym się czuła dobrze, gdyby ktoś w taki sposób pomyślał o mnie i to próbuję dać swoim klientom. Przede wszystkim staram się, żeby zawsze mieli bardzo dobry kontakt ze mną, zawsze odzwaniam na telefony. Wiem, że znajdują się w miejscu, którego nie znają, tak? Więc podpowiadam im, co można tutaj zobaczyć, co można ciekawego tutaj zwiedzić. Jeżeli polecam jakieś miejsce, to są to miejsca, które albo sprawdziłam wcześniej, przetestowałam. Najczęściej mam kontakt z właścicielem, tak? Na przykład restauracji, wiem, co to za osoba, wiem, jaki ona standard oferuje. Polecam im miejsca, w których byłam, w których była moja rodzina, w którym były moje dzieciaki, wiem, co jest fajne, co jest niefajne. I tak, ty mówisz, taki serwis, to dla mnie takim serwisem przy dłuższych pobytach jest kontakt z nimi, tak, zapytanie, jak się czują, czy wszystko w porządku, czy czegoś potrzeba. I też takim właśnie, już jak im mówię papa, tak, do widzenia, do zobaczenia, to zawsze ich pytam, co mogę tu poprawić, czego im zabrakło. To jest, wiesz, dla mnie taka ewaluacja i rozwój, tak? Bo być może ten pomysł, który oni mi podadzą, będzie nietrafiony albo nie będzie ze mną grał, ale być może to będzie coś, co pozwoli mi podnieść jakość moich usług, albo da mi jeszcze nowy pomysł na rozwój, na poszerzenie swoich usług, swojej oferty. Więc ten kontakt z klientem jest dla mnie bardzo, bardzo ważny.
Ja się bardzo cieszę, że o tym mówisz, że taka ewaluacja i sprawdzenie, co klienta, który u Ciebie jest. Natomiast ja takie myślę, że pytanie rzucę teraz do słuchaczy, którzy oglądają. Przecież każdy z nas gdzieś podróżuje, każdy z nas gdzieś odpoczywa, szuka miejsca noclegu, zakwaterowania. Co najbardziej nas denerwuje właśnie, żeby pewnych błędów nie popełniać, tak? Żeby
O właśnie.
zwrócić uwagę, rzućcie w komentarzu, dajcie znać, co Was najbardziej denerwuje. Ja Wam powiem, co mnie denerwuje. I mnie najbardziej denerwuje i wiem, że u Ciebie tego nie ma, bo świetnie korzystałem u Ciebie, może nie z apartamentu, ale sali szkoleniowej i powiem Ci, że ten pomysł, że ja dostaję rano w dzień, w którym korzystam z sali, mam ją u Ciebie wynajętą, otrzymuję SMS-a z pełnym kodem otworzenia bramy, drzwi, otworzenia sali szkoleniowej, z nazwą Wi-Fi, z hasłem, czyli wiesz, nikt nie dzwoni do mnie, nie pyta się, a o której pan przyjedzie, a o której pan będzie, a to po 19, to kłopot, bo my o 18 chcieliśmy wyjechać, tak? Ja tym bardziej mnie to zawsze denerwowało, jak wiesz, zabieram, nie jest to wyjazd biznesowy, że jadę sam, szkolenie i tak dalej, bo jestem w stanie określić. Ale jeżeli ja wyjeżdżam na wakacje, wyjeżdżam z dzieciakami, to jest tak ruchoma rzecz, bo czasami może być jakiś korek, nie korek, czasami, nie wiem, fajnie się bawią w tym mini zoo, zostajmy tam pół godziny, tak? Bo dzieciaki mają frajdę, radochę. Po drodze, nie wiem, drogowskaz, jakieś gospodarstwo eko. A wjedźmy, zobaczmy, no przecież nie codziennie jestem na drugim końcu Polski czy w innym zaułku, żebym sobie mógł pozwolić, tak nie wiem, Wadowice i okolice tu Krakowa, Skawicy znam jak własną kieszeń, że mogę sobie, o jutro dobrze, mam trochę wolnego, to po południu możemy jechać. Strasznie mnie to, Karolina, denerwuje, jak dzwoni właściciel noclegu i się dopytuje i czuje w głosie, bo to wiesz, tak samo jak czuć śmiech, zadowolenie, przyjaźń, radość, tak samo czuć zakłopotanie, że kurczę, a o 22 albo o 11 pan dopiero dojedzie, Boże, tak? Mnie to strasznie denerwuje.
Tak, ja za to dzwonię do moich klientów i mówię, gwarantuję, że na godzinę 16 apartament będzie czekał na Państwa gotowy, ale Państwo proszę dotrzeć o dowolnej dla Państwa porze, pozwiedzać na spokojnie, tak żeby bezpiecznie dojechać na miejsce bez nerwów.
No dlatego jeżeli oglądające nas osoby teraz, czy w przyszłości będą sobie odtwarzały te nasze dzisiejsze rozmowy bez ciśnienia, macie jakieś rzeczy, które Was denerwują właśnie w kontakcie z właścicielami hoteli, apartamentów, gospodarstw agroturystycznych i chcielibyście w taki sposób podpowiedzieć Karolinie, na co zwrócić uwagę, być może na to już Karolina zwróciła uwagę, ale to nie ma dzisiaj znaczenia, to bardzo Was proszę w komentarzu napiszcie, albo co jest ważne, czego Wam brakuje gdzie indziej, żeby właśnie było takie idealne miejsce do odpoczynku zarówno dla rodzin z dziećmi, par, małżeństw, dla grona znajomych, żeby to po prostu było miło i sympatycznie. Myślę, że Karolina też odpowiesz na wszystkie te komentarze i te wszystkie, bardzo Cię proszę, żeby też po naszym dzisiejszym spotkaniu pośledzić to i to jest, myślę, bardzo ważne.
Tak, jasne. Tak, ja też mam prośbę, piszcie szczerze, piszcie dużo, <laughs> bo to jest dla mnie niezwykle cenne i oczywiście ja odpowiem na wszystkie komentarze, na wszystkie zapytania.
Okej.
Okej, Karolino, a kończąc naszą dzisiejszą rozmowę, gdybyś miała na zakończenie podpowiedzieć, dać taką wskazówkę dla osób, które być może stoją się na rozdrożu, być może właśnie ich dotychczasowy biznes gdzieś ucierpiał i dobili do dna. Być może są na rozdrożu, bo pracowali w branży, która właśnie ucierpiała i dostali wypowiedzenie i zastanawiają się, co dalej. Gdybyś miała takim osobom dać wskazówkę, czy nowy biznes, czy zmiana, czy nie, czy są jakieś obawy, co byś im powiedziała? Jako osoba, która, tak jak powiedziałaś, wbicie łopaty, realizacja celu była w tym okresie, gdzie wszyscy uciekali z hotelów, czyli z bazy noclegowej, wszyscy uciekali z turystyki, a Excel powiedział inaczej, otwarty umysł, rozwój powiedział inaczej, idziemy w tym kierunku.
<laughs> No wiesz co, no przede wszystkim, czy to, co chcesz robić, to jest tak naprawdę twoje, nie? Czy to nie jest znowu, albo wszyscy mają, na tym zarabiają, to ja też to będę miał. Tylko czy czujesz to, co wiesz, to, co zamierzasz robić, tak? Czy chcesz to robić, czy to jest twoje, czy to jest zgodne z twoimi wartościami. Więc najpierw bym tak zajrzała, wiesz, w głąb siebie, a później właśnie zajrzała do tego Excela, bo nie chcę mówić tutaj, rzućcie się na wasze marzenia i nie patrzcie na nic, tylko patrzcie, weźcie to pod uwagę, policzcie, sprawdźcie, zaciągnijcie być może opinii po prostu wśród osób, które działają w danej branży, rozejrzcie się za jakimś szkoleniem, wdrożcie się w to, co chcecie robić, tak? No i wtedy podejmijcie decyzję, czy to jest tak naprawdę dla was, nie?
Ja myślę, że warto nawet to, co powiedziałaś, tą opinię, podjechać do takiego miejsca, bo ja nawet w swojej branży nie traktuję inne pośrednictwa, inne osoby jako konkurencji, absolutnie. Myślę, że też konkurencja dla ciebie, inny partner, który robi podobną rzecz, nawet blisko, też myślę, że to do końca nie jest konkurencja, bo oczywiście zarówno ty, jak i ktoś inny ma swoje możliwości, więcej gości niż ma na to przygotowane nie przyjmie, a czasami warto gdzieś podesłać, warto z kimś współpracować, nie? Więc myślę, że podjechać, podpytać się, zasięgnąć opinii jest dzisiaj bardzo ważne i to, co powiedziałaś na początku, czyli żeby to było twoje, a nie było to wymuszone, bo później jest po prostu ciężko z wymuszonym, to nigdy efektów dobrych nie będzie.
No dokładnie tak. <laughs>
Karolino, ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za nasze dzisiejsze rozmowy bez ciśnienia. Cieszę się, że zawsze uśmiechnięta, radosna, kwiecista dzisiaj dosłownie. I tak też jest w domu pod jesionem. Już się doczekać nie mogę kolejnego spotkania przy kawie pod tym jesionem, póki jeszcze będzie ciepło.
A jak będzie zimno, to co? To nie? <laughs> To też zapraszam na jakąś rozgrzewającą herbatkę. Będzie bardzo miło.
O.
Okej, dokładnie tak. No i Patty to jeszcze
Pod Jesionem zależnie od pogody. Sam wiesz, że nasze okolice są urokliwe o każdej porze roku. Także to, że wakacje mijają, to nie mówimy do widzenia i do zobaczenia za rok, tylko zapraszamy na jesień, bo piękna złota jesień przed nami. Zapraszamy na zimę, bo naprawdę widoki są przepiękne i okolica jest cudna, także i zimą się widzi.
zapraszamy jak najbardziej, a że jest gdzie chodzić wokół Wadowic, po Wadowicach i okolicach, to myślę, że każdy też zobaczy na Twoim fanpage'u Domu pod Jesionem, w relacjach, które też udostępniasz. Myślę, że zobaczy to, co też ja widzę, czyli miejsce przyjazne dla rodzin z dziećmi. Sama też masz dzieci, zwracasz uwagę na wiele aspektów, które są związane z bezpieczeństwem i z dobrym wypoczynkiem, takim rozwojem dla dzieciaków.
Dokładnie tak. <laughs>
Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę i do zobaczenia do kolejnej, a dzisiejszym gościem była właścicielka i osoba, która założyła i prowadzi Dom pod Jesionem w Jaroszowicach pod Wadowicami. Dziękuję, Karolino, jeszcze raz, pozdrawiam Cię serdecznie.
Dziękuję, do zobaczenia.